Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździęk, TVreklama. Wraz ze mną dzisiaj cała na biało przepiękna Ania Andrzejewska, witaj.
Cześć.
Dlaczego na biało? Wszystkie kobiety na biało, jak to jest? Dzisiaj jakiś szczególny dzień?
Korzystam z tego, że jestem opalona i jednak kontrast jest dosyć spory, więc
Ale byłaś na wakacjach? Wróciłaś z wakacji, czy...
korzystam z solarium, <laughs> nie ukrywam tego, ale ogólnie również mam ciemniejszą karnację.
Okej, no właśnie dzisiaj wszystkie kobiety w sukienkach, a ty tutaj pokazałaś coś innego. Powiedz, Aniu, kogo walka dzisiaj tutaj na Fame 14 ciekawi ciebie najbardziej? Czy ta walka się już odbyła, czy ta walka jeszcze przed nami?
Ogólnie ciekawiła mnie pierwsza walka, czyli walka dziewczyn, ciekawiła mnie walka Alana. Czy dziewczyny, czy tutaj walka Alana to naprawdę mega poziom. Każdy pokazał naprawdę tyle, ile mógł, czyli na tyle, ile było chociażby go stać. I naprawdę są dzisiaj mega ciekawe walki.
Tak delikatnie, że tak powiem, określiłaś pierwszą walkę. Pierwszą walkę twojej, no chyba nielubianej zawodniczki, jeżeli mówić o Lalunie.
Odnosząc się chociażby do ostatniej konferencji, na której niestety ze względu na zdrowie i trochę się przeziębiłam, mnie nie było. Jestem osobą, która nie szuka sobie wobec gdzieś tam dalszych czy bliższych znajomych wrogów. Rzadko kiedy spotykam się z tym, żeby ktoś mnie nie lubił, również darzę, jeżeli ktoś mnie darzy szacunkiem, ja tą osobę również darzę szacunkiem. Co do Laluny, poznałem ją na ostatniej gali Fame MMA. Od razu gdzieś tam złapałyśmy kontakt, rozmawialiśmy jak najbardziej. Tutaj niczego się nie wypieram. Do niej jako do kobiety nie ujmuję jej nic, darzę ją ogromnym szacunkiem, ale nie jako sportowca. Jeżeli ktoś mówi, tak na ostatniej konferencji zaznaczyła, że jest ulicznikiem, to myślę, że ulicznik jest bardziej odważniejszą osobą niż osoba taka, która chociażby walczy, bo myślę, że poradzić sobie na ulicy to jest zupełnie coś innego niż porównując do walk.
Ale tak jakby podsumowując, jakiś konflikt między wami jest i co ty chciałaś na tej konferencji jej przekazać? O co tam chodzi tak głębiej? Ponieważ no to z czegoś to musiało wyniknąć wszystko.
Dla mnie przede wszystkim taka walka, wiem, co to znaczy przygotowywać się i nagle kiedy wypada zawodniczka. Ja ze swojej strony myślę, że zachowałam się naprawdę w stosunku do Laluny okej, chociażby z tym, żeby mogła zawalczyć, nie traciła tego, że Tak jak cały czas zaznaczyła, oddała całe serce, ogrom pracy włożyła w te przygotowania. I dla mnie zarazem byłoby to sprawdzenie się, jak to jest wyjść do walki w zupełności bez przygotowań. Czyli nie potrzebowałabym się, że to tak określę, unosić honorem, bo wychodzę, czy chociażby nawet wygrywam, tylko dla mnie to by było kolejne doświadczenie i sprawdzenie siebie.
Z perspektywy czasu, jak już jest po walce, myślisz, że dla Laluny taka walka z tobą miałaby sens? Ponieważ jak wiemy, o tutaj teraz jest ciekawa walka, nie wiem, czy wiesz, ale walczy Piotruś Szeliga.
Tak.
No niestety nie możemy obejrzeć, mam nadzieję, że zaraz nadrobimy. Tak, ale właśnie kontynuując, otrzymała rywalkę, która trenowała, z tego co wiem, niecałe 2 tygodnie. I no zobacz, jak to wszystko się potoczyło. Myślisz, że taka walka z tobą miałaby jakikolwiek sens?
Wiktoria ogólnie pokazała naprawdę mega charakter i zajebistą zrobiła robotę, że to tak nawet określę całościowo. Zawsze każda walka ma sens. Dla mnie to by było jakieś doświadczenie, jakieś sprawdzenie się, co bym mogła pokazać. Wiadomo, jeżeli jesteśmy w trakcie przygotowań, mamy ten czas i robimy kondycję i wszystko jest ważne. Wiadomo, tą wagę trzymam, więc zaledwie też również nie musiałabym zbijać zupełnie coś innego, czyli idę z marszu, jak i z wagą, taki bez przygotowań i traktuję to jako sprawdzenie siebie, na co mnie stać, co mogłabym pokazać, a nie to, żeby po prostu unieść honorem, bo na przykład ona przegrywa. Wiadomo, Wiktoria wygrała i no, w stosunku do tego, co mówiła Laluna, jest zupełnie, uważam, odwrotnie.
A czy uważasz, że Laluna naprawdę przygotowywała się do walki przez te kilka miesięcy, czy nie zauważyłaś dzisiaj tych jej przygotowań? Jak oceniasz w ogóle jej umiejętności?
Wiemy, że wychodząc chociażby pierwszy raz do walki dochodzi stres. Sama wiem, jak to jest, więc stres czasami zabiera większość naszych umiejętności, ale w walce nie pokazała naprawdę za wiele, nie pokazała tego, co mówiła, chociażby na swoim Instagramie. Jeżeli ktoś twierdzi, że to jest jego całe życie, jest ulicznikiem, a jednak nie sportowcem, to myślę, że tam naprawdę ta walka powinna w zupełnie inny sposób wyglądać ze strony Laluny. Tutaj twierdziła, że jej przeciwniczka uciekała po oktagonie. No, tak jakby z każdym zawodnikiem, z każdym swoim rywalem, każda walka będzie wyglądała w zupełności inaczej i toczyła się na tyle, ile pozwoli nam przeciwnik.
Mówisz, że chciałabyś sprawdzić swoje umiejętności, a czy nie uważasz, że ta walka skończyła się by zbyt szybko, jakimś właśnie, wiesz, nokautem tutaj z twojej strony?
Szczerze, no nie wyszłam do walki, nie wiem, jakby było. Bardziej chciałabym osobiście, na tyle, ile rozmawiałem ze swoimi trenerami, potraktować w taki sposób, żeby, wiadomo, każdy chce skończyć szybko walkę, im szybciej, tym lepiej, nie męczymy się, ale walcząc chociażby, jakby doszło do tej walki, każdą rundę jest możliwość dla mnie sprawdzenia się. Co by było, nie wiem, nie doszło do walki.
A czy na ten moment nie marzyłaby ci się taka rywalka na przykład jak Wiktoria Jaroniewska, która dzisiaj zadebiutowała na przykład?
A Wiktoria widać, że naprawdę gdzieś tam jest bardzo dobrą zawodniczką, z naprawdę przyszłościową zawodniczką.
Tego nie wiem. Wiem, że jestem otwarta bardzo na propozycje i przede wszystkim wychodząc do walki z jakąkolwiek, czy to Wiktoria, czy jakakolwiek inna przeciwniczka, to jest dla mnie możliwość sprawdzenia się i swoich umiejętności.
A jeśli chodzi o Lalunę i to, co ona tworzy w internecie i to, co sprzedaje, jak ty się do tego odniesiesz? Czy według ciebie wszystko, co robi, jest w porządku, czy miałabyś też jakieś zastrzeżenia, tak jak tutaj w tym przypadku miał na przykład prowadzący konferencję Sylwester?
Wiem, że dosyć gdzieś tam sporo w internecie o tym słychać naprawdę. Nie wiem, osobiście nie spotkałem się tym nic. Tak, przymierzałem osobiście Laluny perukę. Nie znam się na tym, nie mogę określić, czy to jest, nie wiem, podróbka, czy nie. Myślę, że osoby, które bardziej się na tym znają, są w stanie wyrazić gdzieś tam swoje zdanie na ten temat. Wiem, że huczy ogólnie o tym, ale ja się nie chcę wypowiadać, bo nie wiem na dobrą sprawę, jak jest.
Przymierzałaś perukę, a jakieś ubrania, które sprzedaje?
Nie. Tak, na temat peruki, tak jak już powiedziałam, mogłem się chociażby wypowiedzieć, że nie odniosłem wrażenia, że to było sztuczne, ale też nie znam się. A co do ubrań, myślę, że czasami jest tak, że bez powodu ludzie pewnych tematów nie poruszają i pewnych rzeczy nie drążą. Jeżeli gdzieś tam jest prawda, to ona zawsze wyjdzie, ale ja osobiście gdzieś tam nie wiem, czy to są podróbki, czy coś tam jest, co się nie zgadza.
A gdyby doszło do takiej walki między tobą a Laluną, chciałabyś kontynuować właśnie na przykład temat ten, o których jest najwięcej po prostu, wiesz, spekulacji na jej temat w internecie, czy nie chciałabyś drążyć tych tematów?
Myślę, że prawda wychodzi zawsze i z kwestią czasu, jeżeli tak jest rzeczywiście, jak ludzie zarzucają, to prawda sama, jak już zaznaczałem, wyjdzie. Mi nie jest to oceniać. Każdy uważam, że jakby to określić? Kurczę. Poczekaj. Tak, jest, zgadzam się. Prawda zawsze się obroni. O.
Piękne słowa, Adamie. Ostatnie pytanie. Potencjalna rywalka na przyszłą walkę. Kogo byś chciała?
Ja jestem bardzo otwarta na propozycje. Zawalczenie z jakąkolwiek to przeciwniczką. Również mogłabym na przykład stoczyć rewanż z Karoliną Łejowląd. Myślę, że teraz każda z nas, będąc w tej samej wadze, ta walka wyglądałaby zupełnie inaczej, również w wadze wyżej, czyli w tej, w której jest pas 61 kg. Mogłaby być dla widzów naprawdę bardzo ciekawą walką.
Dziękuję tobie, Aniu, bardzo za rozmowę i mam nadzieję, że już będziemy mogły obejrzeć końcówkę walki. Powiedz jeszcze, za kim jesteś, Piotrek czy Norman?
Piotrek.
Dziękuję tobie bardzo.
Dziękuję.